Ja się zgadzam z tym, że to będzie bardzo trudny rok. To będzie rok, który będzie pełen różnych napięć, konfliktów, co wynika z tego, że jesteśmy między jedną epoką polityczną a drugą epoką polityczną. Rzadko się zdarzało w historii tak, że epoki polityczne kończyły się pokojowo. Były takie przypadki, tak, rozpad Związku Sowieckiego, koniec świata dwubiegunowego, to się generalnie skończyło bez, bez wielkiej wojny. Może to, co ma miejsce teraz, jest trochę odroczonym procesem tego wszystkiego, co miało miejsce trzydzieści pięć lat temu. Myślę, że z naszej perspektywy kluczowe jest to, że będzie rosła nerwowość Rosji, jeśli chodzi o to, że nie udaje jej się zyskać tego, co chce na Ukrainie, czyli jej warunki nie są spełniane. To będzie sprawiało, że Rosja będzie pewnie kolejne granice, nie państwowe, natomiast kolejne granice związane z działaniami hybrydowymi, działaniami, które mają zastraszać poszczególne państwa i społeczeństwa. Do tego typu działań Rosja będzie się posuwać. Rok dwudziesty szósty raczej nie przyniesie przesilenia. To znaczy, to nie jest tak, że ta nowa epoka polityczna się zacznie. To raczej będzie dłuższy proces, chociaż jak długi, tego nie jest w stanie nikt powiedzieć.